Cześć, dzień dobry. Miałam ogromny problem z tym, żeby wybrać, co chcę Wam pokazać w tym tygodniu, bo mam pomysły i na meal prepy, i na organizację, i przeróżne rzeczy związane z kuchnią. Dlatego postanowiłam, że po prostu to pomieszam i będzie taki film, który myślę, że będzie <laughs> najbardziej życiowy i chyba go nazwę Ogarniam kuchnię albo coś takiego. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, mam na imię Basia i robię filmy o planowaniu, organizacji w kuchni, w domu, w notesie, wszędzie. Pamiętaj, żeby subskrybować kanał i nie przegapić kolejnego odcinka. No dobrze, to to co chcę Wam pokazać, to oczywiście to, że mam tu jakiś tam bajzel, który zaraz posprzątam i zrobię jedzenie, fajne jedzenie, takie myślę, które Was zainspiruje i które będziecie mogły też wykorzystać u siebie w domu, a oprócz tego też myślę, że trafi się jakiś taki mały, malutki meal prepik. Tak myślę. A może jeszcze jakaś, jakieś porządeczki? Nie wiem, czy zdążę. Ale wezmę sobie oczywiście mój ukochany wizualny timer, nastawiam go na godzinę, e, godzinę? Na godzinę. Najpierw nastawię go na godzinę i zobaczymy, jak mi pójdzie. Najwyżej e, będę mogła dodać, będę mogła dodać jakieś e, piętnaście minut max, bo potem muszę jechać po chłopaków, więc im ten czas jest bardziej taki ciasny, tym lepiej, bo dzięki temu szybciej działam i jestem w tym po prostu bardziej efektywna. No to ruszamy do sprzątania najpierw, bo w wysprzątanej kuchni zdecydowanie lepiej się ogarnia. Kuchnia posprzątana, możemy zacząć gotowanie. Jak zawsze w takim przypadku, kiedy nie mam y, takiego super strict planu, to najpierw wyciągam to, co mam i przyglądam się temu, patrzę. Wiedziałam, że na pewno będę robić tacosy, ale z czego? Też nie wiedziałam, <laughs> ponieważ chłopaki mi y, kilka rzeczy wyjedli, które zakładałam do tych tacosów. Zaczęłam od tego, że przygotowuję sobie kapustę i bardzo Wam polecam takie miksy, jeśli nie macie pomysłu na całą główkę, a chcecie mieć trochę kapusty właśnie do zrobienia czegoś, to te miksy są bardzo spoko. Obieram też marchewki i tutaj widzicie, ten miks jest posmażony na maśle, a ja dodałam do niego ugotowaną quinoę, trochę soku z cytryny, sól i pieprz. I jeszcze raz to będę przesmażać, tylko jeszcze dodam trochę czosnku, takiego granulowanego. I to się teraz dalej smaży, ale już też na mniejszym ogniu. Teraz obrane marchewki przerabiam na takie wstążeczki i te wstążeczki będę za chwilę marynować w sosie. Tylko najpierw muszę je przelać wrzątkiem. Znaczy nie muszę, ale chcę je przelać wrzątkiem, żeby takie trochę zblanszować. I po tym zabiorę się za ogórki. Za chwilę zobaczycie, jak będzie wyglądała ta marynata, ale najpierw sobie jeszcze obrałam ogórki, żeby już zamknąć temat deski. I te ogórki, widzicie, kroję na takie, no nie jest to kostka niby, ale powiedzmy, można, <laughs> mo, może być to uważane za kostkę, myślę. Takie połówki, talarki, nie wiem, nieważne. Kroję w każdym razie ogórki i przekładam je do szklanego pojemnika. One mi się przydadzą, jeszcze zobaczycie jak dokładnie. A oprócz tego jeszcze cebula i cebula drobną. Przepraszam, ale wychodzę z kataru i kaszlu i takiego lekkiego przeziębienia i dlatego tak trochę trudno mi się mówi. Pokroiłam też ząbek czosnku, jak widzicie, i teraz biorę te zblanszowane wstążki marchewki. Można to zastąpić też na przykład wstążkami cukinii i dodaję czosnek, cebulę. Tymczasem moja kasza z kapustą się kończą smażyć. Przekładam je do szklanego naczynia. To będzie taki bowl, który chcę mieć w szklanym naczyniu, żeby móc je zamknąć i przechować jeszcze, bo wiem, że nie zjem całości naraz. I teraz rozpuszczam masło ghee, czyli masło klarowane, i przesmażam drugą taką samą porcję czosnku i cebuli jak poprzednio. Teraz dodaję wegańskie mięso. To jest sojowe mięso, nie pamiętam jak się nazywa ta firma, chyba Vivera albo coś takiego. Przesmażam to tylko trochę, bo to już jest gotowe i w zasadzie tylko po to, żeby to jakoś tam sobie trochę podgrzać. Teraz resztki tych marchewek, które mi zostały po wstążkach, kroję na takie, widzicie, w miarę cienkie plasterki, bo chcę, żeby, ym, że, że chcę je podsmażyć i chcę, żeby leciutko zmiękły, ale żeby nadal pozostały takie al dente. Dokładam jeszcze troszeczkę masła i to wegańskie mielone. Smażę to wszystko jeszcze raz i za chwilę będzie gotowe. No a teraz mamy sos, czyli tą marynatę do marchewki. Dodaję sos sojowy i olej słonecznikowy. Zamówiłam sobie takie fajne oleje prosto od producenta, olej rzepakowy i słonecznikowy i teraz właśnie zaczynam je używać. I jeszcze na koniec ym, sezam czarny. Mieszam, odstawiam, można na chwilę wstawić też do lodówki. I tacosy. To są te łódeczki, takie to się nazywa taco shells. I ja to zamawiam zwykle z internetu więcej po prostu tych paczek, żeby za jednym razem kupić. I teraz zobaczcie, jak je układam. One pod wpływem ciepła się robią takie łatwiejsze w ustawieniu, dlatego się nie przejmuję teraz tym ustawieniem, tylko najpierw wsadzam, wkładam ten ciepły farsz i zaraz zobaczycie, jak te łódeczki się poukładają i o ile łatwiej będzie je ustawić w środku, tak żeby zmieściły się wszystkie i żeby było im wygodnie. To jest naczynie to szklane, to jest naczynie do zapiekania, dlatego że będziemy to jeszcze zapiekać. No i normalnie byłaby w tym jeszcze papryka i może jakieś inne warzywa, ale tak jak Wam mówiłam, chłopaki zjedli mi niektóre rzeczy do kolacji, jak mnie nie było, jak byłam na jodze. No i nie ma ich. <laughs> Zostało mi jeszcze kilka wstążek, więc układam je na wierzchu, tak żeby to ładnie wyglądało. Ja też dbam w takich daniach o to, żeby warzywa były tylko te, które jedno z moich, taki, mam, mam jedno bardziej wybiórcze dziecko, więc dbam o to, żeby, żeby te warzywa były takie, jak on lubi. Do tego kukurydza i ścieram na wierzch ser. Miała być mozzarella, również została <laughs> pożarta, więc, więc jest taki ser. Mozzarella taka do pizzy bardziej, nie, nie taka w zalewie. I to jest już gotowe do upieczenia. A teraz wracam do bowla. Tutaj, jak widzicie, wykładam trochę tych wstążek w marynacie. Do tego ogórki właśnie pokrojone. Jeszcze sobie wyciągnęłam trochę rzepy, ale może być cokolwiek kiszonego. Bardzo fajnie do takich dań pasuje. No i teraz kruszę na wierzchu fetę. Niestety w zakupach online, które zamówiłam, przyszła nie taka feta, jak chciałam, nie taka prawdziwa, dobra, super feta, tylko taka średnia, no ale niech będzie. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Do tego dodaję jeszcze oliwki takie z, nadziewane cytrynami i znowu posypuję wszystko czarnym sezamem. A tutaj widzicie, zamówiłam sobie taki, no typowa chińszczyzna, <laughs> tak myślę, aczkolwiek przejrzałam wszystkie wszystkie takie oferty, jakie mi weszły gdzieś tam w Google na, na zestawy do pieczenia chleba i do robienia własnego zakwasu i chciałam mieć takie naczynko, które będę miała temu, do tego dedykowane. Zamówiłam sobie cały zestaw razem tam z koszyczkiem, ze wszystkim, ponieważ właśnie mam wielką ochotę do tego, żeby wrócić do pieczenia chleba. Kiedyś piekłam chleb dawno, dawno temu i było to bardzo fajne i odprężające, więc zaczęłam od zakwasu. I oto jest mini mealprep. Jest zakwas, są warzywka przygotowane, zużyjemy, zużyjemy je jeszcze do innych rzeczy. Tutaj widzicie ten bowl, który w, po części zjadłam na swój lunch, a tacosy cudem zachowałam dla Piotrka, który wrócił z piłki wieczorem. Dodałam jeszcze nachosy, tak jak widzicie, i była naprawdę przepyszna kolacja. Mam nadzieję, że ten mealprep był dla Was pomocny. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i pa!